Okej, słuchajcie, dzisiejszy odcinek z Minecrafta będzie troszeczkę łatwiejszy, niż wam się wydaje. Dlaczego? Ponieważ dzisiaj będziemy grać na trybie dla dziecka. I to nie jest dosłownie żart, zobaczcie, ile mam efektów, które cały czas się odświeżają. Dosłownie nie da się ich wyłączyć. A na sobie mam zbroję, która ma Protection Enchantment level 3270, to w ogóle powalone liczby. Jak widzicie, nie jesteśmy po prostu chyba nawet w stanie zginąć, a na wstęp dostajemy właśnie takie rzeczy, bo ja przed chwilą odpaliłem świat i ja wam nie żartuję. W sumie to nie wiem, jakbym miał to udowodnić, ale po prostu widać, że tutaj byłem, kurde, ostatni raz, no nie wiem, jakoś by się dodało udowodnić się, że coś do mnie dzwoni na telefon, ale w każdym razie, słuchajcie, no mamy po prostu niesamowity tryb dla dziecka dzisiaj w Minecrafcie i to są naprawdę powalone itemy i powalone boosty, więc mam nadzieję, że przejdziemy Minecrafta, a wy zostawicie łapeczki w górę i subskrybujcie. To jest tryb dla dziecka, no i tak, zobaczmy, czy dzieciak byłby w stanie grać w Minecrafta, więc tak, dostajemy tutaj na przykład jedno to, nie możemy sobie za to wziąć 4, okej, dobra, tutaj craftingi oczywiście są normalne, no ale dobrze, z takimi boostami powinniśmy mieć naprawdę bardzo dużą łatwość przejścia gry, ponieważ, no, co tak naprawdę my musimy tutaj zrobić? No przecież jak jesteśmy w stanie mieć takie itemy i wszystko, no to raczej przejść gry ciężko nie będzie. Ja tylko jeszcze sobie zobaczę, czy jesteśmy w stanie zreloadować tu bardziej, ale to się nam napisało, dobra, nie wiem. W każdym razie ten tryb jest naprawdę mega, mega dobry. No i dobra, zróbmy sobie może najpierw crafting, ponieważ wiecie, no jak to jest, no w Minecrafcie trzeba mieć crafting, żeby coś tutaj większego osiągnąć, więc będzie... Okej. Dostałem jakoś bardzo dużo patyków i zenchantowany kilof na starcie, okej. Czyli tak się będziemy bawić, od razu dostajemy enchanty w ogóle. Wow, okej, tego się nie spodziewałem, patrzcie, jak to kopię. To jest brązowy kilof, to jest kilof z drewna, a on kopie w takim tempie i w ogóle zobaczcie, my chyba w ogóle dostajemy więcej niż jeden blok, zobaczcie. Nie, dobra, dostajemy pojedynczo, okej, dobra, już myślałem, on po prostu tak szybko kopie, że miałem wrażenie, że więcej bloków dostajemy. No dobra, weźmiemy sobie trochę, ponieważ no my na tym kilowku raczej długo nie będziemy lecieć, on jest tylko po to, żeby właśnie wykopać sobie jakieś pierwsze rzeczy, ale powiem wam strasznie Minecraft, kurde. Aha, bo ja mam render distance ustawiony na jak powalony, dobra, teraz powinno być lepiej, okej. Witam serdecznie, dobra, a więc tak, weźmy sobie, może skraftujmy teraz kilof kamienny, okej, on oczywiście tutaj dostaje enchant i też ma efficiency, a breaking, okej, czyli takie podstawowe enchanty, ale to już nam bardzo fajnie dużo doda, bo wow, ale się gra! To granie jest OP! Szkoda, że nie mamy night vision, to by było już w ogóle mega dobre, no ale dobra, w każdym razie idziemy do kopalni, musimy znaleźć troszeczkę węgla, wiecie co? Ja w ogóle myślę, że my zanim będziemy szukać takich rzeczy jak diamenty, to powinniśmy się ubezpieczyć w jakieś takie, wiecie, podstawowe narzędzia, typu właśnie więcej, żeby mieć drewna, żeby mieć jakąś sensowną zbroję, więc zrobimy sobie tutaj mieczyk. Proszę bardzo, okej, żeby mieć takie, wiecie, mega podstawy. Ja oczywiście tutaj, no nie będę wam chyba tłumaczyć, że oczywiście dostajemy tak samo, jak zresztą dostaliśmy enchanty na kilofie, tak samo dostajemy sobie na innych przedmiotach, więc mam nadzieję, że was to nie dziwi. Dostajemy oczywiście enchanty na wszystkim, ale pochodźmy sobie troszkę po tym świecie, żeby znaleźć jakiekolwiek jedzenie, wiecie, no w sumie Kurde, czy nam tutaj grozi głód? Czy nam na tym trybie gry naprawdę <laughs> może grozić głód? Chyba nie, ponieważ wydaje mi się, że jest to zrobione tak. Zobaczmy, czy jesteśmy w stanie zginąć. Okej, możemy sobie spać w dowolnym momencie, nic nam się nie dzieje. Fajnie, okej. Weźmy sobie żelazo. Ja czasem będę właśnie zerkać na prawy monitor z tego względu, że tutaj więcej widzę, wiecie co? I tutaj mamy węgiel i ten węgiel nam mega dobrze pomoże, bo dzięki niemu będziemy mieli pochodnie. Ja już nie będę musiał się patrzeć w ten ekran, więc to jest właśnie to, co nam tutaj pomoże, okej. Mamy 48, dobra, cyk, okej, no i super! Witam serdecznie, węgiel. Dobra, ja myślę, że my nie będziemy tracić czasu. Mamy 5 żelaza, nawet więcej, 6. Tutaj jeszcze można ten węgiel pozbierać do końca, żeby mieć więcej. O, tu jest jeszcze ruda, okej. Okej, to będziemy mieli sporo, dobra. Czyli sobie teraz zrobimy tak, robimy sobie ponownie crafting, stać nas na to, widzę, mamy tyle drewna, w sensie, okej, drewna nie mamy jakoś bardzo dużo, ale i tak wystarczy, kochani, i tak wystarczy, dobra, kładziemy sobie to, kładziemy sobie to, czy przepala się też szybciej? No niestety nie, no dobra, okej. Czyli w tym momencie, kiedy nam się to przepala, możemy już sobie zrobić tunel, ponieważ naszym celem na dzisiejszy odcinek jest na pewno zebrać diaksy. To jest taka podstawa, myślę, po prostu cały zdiaksowany, enchantowy set w sumie mamy. Jaki jest cel grania na tym trybie? Chyba po prostu przejście gry. I to naprawdę najszybciej jak się da. No dobra, w każdym razie to będzie nasz cel, po prostu przejście gry. No innego nie możemy mieć. Okej, z tego co widzę, będę musiał sobie też zrobić łopatę, bo mega irytuje mnie kopanie takich rzeczy. Dobra, tu mamy jeszcze żelazo. Patrzcie, ile tego żelaza tutaj mamy. Wow! Ej, naprawdę solidna ruda. Dobra, bierzemy ją całą. Dobra, cyk, elegancko mamy to. Schodzimy jeszcze niżej, zobaczmy. Kilof nam się zaraz wyczerpie. Chociaż nie! Ten kilof jest jakiś mega OP, on się w ogóle nie chce wyczerpać. No dobra, to w takim razie skoro takiego kilofa dostajemy z bomby, no to czemu miałoby się wyczerpać? Dobra, tutaj widzę, że to mnie będzie irytować. Wiecie co? Chyba iście dalej. Słuchajcie, o, dobra, to jest dobre, to jest mega dobre, uwielbiam to w Minecrafcie, dobra. Tego żelaza już nie zbieramy, bo już mamy za dużo. Teraz to już nas interesują tylko diaksy. Tu jest jeszcze stary Minecraft, czyli tutaj do 11 się będziemy kopać, żeby je zdobyć. I tak ich nie zdobędę, ponieważ mam kamienny kilof. Ale wiecie, tak lepiej, żeby sobie wytoczyć tunel, a zaraz sobie pójdziemy <laughs> do góry i sobie zenchantujemy wszystko. Znaczy no, zenchantujemy, no Jezus. Nie zenchantujemy sobie, tylko sobie po prostu pozyskamy lepsze przedmioty. A my jesteśmy na 10. bloku, można się kopać wprost, żeby szukać diaksów, a ja idę po tamtej temy. No witam serdecznie, witam serdecznie, ładujemy kolejne żelazo, a my sobie tutaj stworzymy może jakiegoś żelaznego kilofa. Welcome, żelaznego miecza, welcome, żelazną łopatkę może też również, dzień dobry, okej. Żeby mieć takie, wiecie, podstawowe itemki, dobra, witam, enchanty porozbierane, okej, mamy to, tutaj dostajemy sharpness, unbreaking, tu efficiency, tu również efficiency, więc jest przyzwoicie, nie będę kłamał, jest okej. Diaksów my sobie nie potrzebujemy, potrzebujemy teraz wejść do netheru, czyli potrzebujemy więcej w sumie, no potrzebujemy tak diamentów, żeby wykopać obsydian, prawda? No ale wiecie, no to jest taki pońcik gierki taki bardziej luźny mi się wydaje, okej. Więc tutaj bez stresu, bez stresu, mamy czas, widzowie. Zrelaksujcie się, ponieważ ten film jest naprawdę mocny, to jest naprawdę mocny film. My tutaj naprawdę sporo możemy dzięki temu trybie dla dziecka stworzyć rzeczy, prawda? Możemy być najlepsi w Minecrafcie. Przejście Minecrafta w ogóle nie będzie jakimkolwiek problemem, a dzięki takim przedmiotom, no to to pójdzie o wiele, o wiele szybciej niż wam się wydaje. O, i tutaj jak widzicie, mamy sobie takiego gravelka, proszę bardzo, jak on schodzi, no. Gra się wybitnie, gra się po prostu wybitnie, gra się po prostu totalnie wybitnie. Zobaczcie to, zobaczcie to, no przecież ja nie mogę! Kto w czwartej minucie filmu, czy tam piątej, widział od razu takie itemy? Przecież to nie jest normalne, to w ogóle powinno być niedozwolone. Zacznijmy od tego, że takie coś powinno być niedozwolone, a ja sobie normalnie to włączyłem, więc no dla mnie to jest troszeczkę dziwne. Czy naprawdę twórcy Minecrafta nie przewidzieli tego, że ktoś będzie sobie mógł to po prostu taki tryb gry włączyć? No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, no ale w każdym razie póki co ten tryb gry działa nam sensownie, działa nam naprawdę sensownie i dzięki niemu jesteśmy w stanie podbić cały wszechświat. Niestety mamy bardzo mało węgla, bo jak widzicie zostało mi tylko 30 pochodni, dorobimy sobie po prostu 12, ale... O, diament! Welcome, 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 my brother. Okej, dobra, mamy 5 diamentów. To jest rewelacyjna informacja, 6 mamy nawet, ponieważ tak, kurde, mam mega mało drewna, a bo mi się przepala u góry. No to musimy po nie cofnąć. Wiecie jak to jest z tym drewnem, nie? No by się przydało. Okej, dobra. Poczekamy jeszcze to jedno żelazo. No i od razu lepiej. Witam żelazo. Wiecie co? Prawdopodobnie z diamentów nie będziemy mieli zbroi, ale żelazo warto zrobić. Zostawiam 4. Ale jestem debilem. Przecież ja zapomniałem, co ja mam za zbroję. No dobra, sorry. Sorry, zapominam o tym. Wbijam na dół. Nie wiem, czy słyszycie tutaj to samo, co ja, ale gdzieś dookoła nas mamy lawę i... O, dobra, okej, ona jest pod nami. Ta lawa nam się bardzo przyda do zrobienia portalu. Poczekajcie, muszę mieć tutaj, kurde, blisko siebie crafting, bo bez tego raczej nie dam rady. Okej, biorę sobie wiadro i po prostu lecimy w obsydian. Wiecie co? Poczekajcie, ja po prostu... Czekajcie, co ja muszę zrobić? Nie, to ja bym musiał tutaj wodę przynieść. Ja tu muszę mieć wodę! Nie! Taki kawał drogi mam zasuwać na górę po wodę? No bez jaj, Boże święty, dobra, lecimy. Nie wiem jak w sumie mam tutaj wylać tą wodę, żeby tutaj dała to najlepszy efekt, ale chyba po prostu trzeba ją rozlać i będziemy zgarniać, prawda, obsydian. Troszeczkę to potrwa, ale z racji tego, że mamy ze sobą craftinga, o gdzie on jest, hops tutaj, dobra, to możemy sobie stworzyć teraz diamentowy kilof, który również będzie miał enchanty, mam nadzieję, że te same, okej, więc wykopanie tego z tymi wszystkimi efektami... Jak szybko! Co? O Boże, nie spodziewałem się, że to będzie aż taka szybkość. W ogóle, czy my możemy po prostu wejść do lawy? No oczywiście, że możemy. Oczywiście, że możemy, bo jesteśmy, kurde, niezniszczalni. A nasza zbroja jest niesamowicie wytrzymała, nawet się nie niszczy. My możemy robić dosłownie dzisiaj wszystko na tym trybie gry. To jest nienormalne. No dobra, no to w takim razie bierzemy tyle, ile jest potrzebne na portal, czyli chyba 12, z tego co pamiętam. Troszeczkę irytuje właśnie ten głos palenia, więc po prostu wyjdę z tej lawy. Z tego względu tak naprawdę ja tak naprawdę bym nie musiał wychodzić do końca tego odcinka, ale wiecie, no troszeczkę boli te odgłosy. Dobra, mamy 14, to już wystarczy na portal. Teraz byśmy tylko potrzebowali mieć zapalniczkę, żeby go odpalić.
Czy ja gdzieś tutaj znajdę zapalniczkę? No posiłkuję się moim bardzo dobrym kilofem, jak widać, do znalezienia flinta. O, diamenty! A, dzień dobry, tak, przypadkiem wpadłem, witam, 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 dobra. Czy my tutaj jakoś odnajdziemy, kurde, jeszcze jakoś jako tako, jako tako, jako tako, prosiłbym serdecznie o... No, błagam, no... Naprawdę flinta potrzebuję tylko, okej, dobra, tutaj chyba go nie znajdę, ale poczekajcie, bo jest na to szansa. Chociaż czekajcie, gdzie mógłby być tutaj flint? Zastanówmy się, mamy na pewno troszeczkę żwiru, prawda, bo tam go kopałem. Gdzie on jest? Tu jest, okej. Więc moglibyśmy w sumie go rozwalać i tak spróbować trafić na flinta, więc zróbmy to. Chociaż, ej! Czy to jest potrzebne? A lawa nie podpali? Nie, chyba nie, dobra, dobra, no to musimy w takim razie, kurde, w ten sposób szukać. Dobra, chyba wypadł, mamy to, okej, flint i potrzebujemy tutaj, okej, dobra, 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 cyk, dobra, mamy to, mamy zapalniczkę, więc zaraz wystarczy zbudować piękny i soczysty portal, ale ja myślę, że zrobimy to chyba na zewnątrz. Gdzieś tutaj powinno być odrobinkę lepiej, dobra, zróbmy to tutaj, okej, raz, dwa, trzy, cztery, dobra. Teraz, żeby, jakie cztery? Dawid, po co cztery? Co ty budujesz dla olbrzyma ten portal? Człowieku, no ogarnij się trochę. Na dwa wystarczy, co ja kurde odwalam ze swoim życiem, dobra. Na dwa wystarczy chyba, nie? Chyba na pewno, dobra. Raz, dwa, trzy, okej, teraz tutaj, tak, to będzie najbogatszy portal mojego życia. Ale to dlatego, że po prostu możemy mieć to totalnie wywalone, prawda? Okej, raz, dwa i trzy, dobra. Czy to będzie działać? Prawdopodobnie tak, okej, sprawdźmy to. Cyk, mamy to. Wbijamy do netheru! 9. chyba minuta filmu, 10. A my już w netherze, no dobra, no speedrunnerzy robią to szybciej, ale na ustawionych mapkach, tak? A my tutaj nic nie ustawiamy, więc teraz musimy tylko rozwalić troszeczkę ghastów. Poczekajcie, chociaż ja tak myślę, kurde. Czekajcie, czekajcie, gdzie tutaj mogą być jakiekolwiek ghasty? Chwila, musimy po prostu chyba pochodzić. Kilka prostych sztuczek i jesteśmy, ale pytanie teraz, jak możemy tutaj przede wszystkim... Kurde, to jest ciemno, to bym od tego chciał w ogóle zacząć, że... Okej. Nam to nie grozi, widzowie. Ja wiem, że wy się stresujecie. Ja wiem, że dla was taki widok jest stresujący. Ale nie macie czym się stresować. Wiecie doskonale dlaczego. Bo nam tutaj dosłownie na tym trybie gry nic nie grozi. Możemy sobie tą lawą wpłynąć do góry, czajcie to. To jest dla mnie troszeczkę nietypowe, że mogę aż tak się bawić tą lawą. Jak widzicie, spada nam głód. Co jest ciekawe, myślałem, że głód w dzisiejszym odcinku nie będzie nam spadać, a jednak. Ej, w ogóle widzę na lampie, kurde, że mi się jakaś muszka przyczepiła, lol. Dobra, wbijamy tak do góry, nie wiem, ile mi się jeszcze będzie chciało, dobra. To jest chyba najwolniejszy sposób wchodzenia na górę, jaki znam w życiu, więc zrobimy to inaczej, po prostu wejdziemy sobie normalnie. A my musimy, moi drodzy, w tym momencie odnaleźć chociaż tamte duszki, które dają, wiecie, te pałeczki Blaze'a, żeby móc zrobić enderperły. To jest nasz podstawowy teraz punkt programu. Pytanie tylko, gdzie my możemy je znaleźć? Poczekajcie, wejdźmy sobie po prostu jeszcze wyżej. Wydaje mi się, że tak będzie lepiej. Kurde, z tym jedzeniem mnie to akurat uporczywie dotknęło, ponieważ no naprawdę nie spodziewałem się... Kurde, no nie mogę patrzeć na tą muszkę, czekajcie, muszę ją zabić.
Okej, zabita. Sorry, uderzyłem ją pudełkiem po lekach. Sorry, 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 ale wiecie no, wiecie jak to jest. Dobra, chwila, gdzie jest resp ghastów i czemu to jest tak ciemno? Czemu tutaj dosłownie nic nie widzę? Czy to mogę rozjaśnić? Jest już na bright, lol. Dobra, tam coś jest, okej, widzę, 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 dobra. O, są! Są! Welcome, welcome, welcome! O kurde, jak oni giną. O, ja nie mogę, ale destrukcja. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. No, chodź na kija. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu na mojego miecza, dobra, git, rozwalona, rozwalona kolejna duszyczka. I teraz tak, pytanie. Mamy bardzo mało jedzenia. Co teraz możemy zrobić, żeby tego jedzenia mieć więcej? Wiecie co, te pałeczki blaze, aha, ich w ogóle nie zbieram, bo ja nie mam miejsca, okej, dobra. Zaraz temu zaradzimy, dobra. Okej, dobra, wyrzućmy sobie to, może i to, dobra, teraz pochodźmy, pochodźmy. Dobra, daj mi się, okej, mamy to. Jeszcze tutaj były, dobra. Wiecie co, wystarczy nam w sumie kilka, nie będziemy jakoś dużo robić, więc jeszcze troszeczkę pozabijamy. Nie wiadomo też, jak będzie duży, wiecie, jak <clears throat> to się nazywa, portal do endu, więc jeszcze sobie troszeczkę poczekamy, myślę, na kilka. Okej, kolejny rozwalony, jak widzicie, i myślę, że nam te 16 wystarczy, raczej więcej nie potrzeba. Udajmy się teraz do normalnego świata, żeby zobaczyć, co tam się dzieje. Ej, odpalam nagrywanie, bo po jakiejś krótkiej drodze po prostu pochodziłem po tym świecie, jest w ogóle on strasznie ponury, jak widzicie, czego w ogóle nie zauważyłem. Widzowie, dostaliśmy na Flinta też Unbreaking, co jest ciekawe, a ja znalazłem wioskę, więc możemy sobie stąd pozabierać jedzonko, wiecie co, czekajcie. Ja bym musiał wyrzucić to i to, raczej nie będzie potrzebne, a wolałbym właśnie dostać tego tutaj, że tak powiem, wella, czyli po prostu pszenicę, bo po prostu bardzo, ale to bardzo przyda nam się jakiekolwiek jedzenie, więc ten jeden chlebek niby mało, ale dużo dał, prawda? Bardzo dużo dał. No i tak, czego my jeszcze potrzebujemy? Mamy tu zbroję, ale mamy lepszą. Raczej chyba nic w tej wiosce prócz chleba nie znajdziemy, co by się nam mogło przydać. Pumpkin pie, okej, zjemy. Przyda się, dobra. Berries też, bo one będą do jedzenia, jest git. Ja myślę, że my po prostu teraz musimy czekać na noc i po prostu wybijać chyba endermanów. Najgorsze jest to, że ten proces praktycznie potrwa bardzo długo, bo nie dość, że na noc już się naczekałem, no to zanim zrespi się nam tyle endermanów, żebyśmy mogli po prostu na spokojnie to zrobić, też nie wiem, jaki to jest difficulty, normal, to może to troszeczkę potrwać, więc ja was nie będę zanudzał i po prostu mam nadzieję, że zobaczymy się, jak już kilka endermanów zabiję. Boże święty, gdzie? O, dobra, są już stwory, dobra, nice, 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 dobra, bierzemy miecza, tego, dobra, go. I lecimy z wami, okej, okej. O, on nie ginie na hita! O, to ważniak jeden, dobra, czekajcie, bo my sobie te enderperły, one są dla nas mega ważne, poproszę je, dobra, zgarniamy ich. Bang, bang, dobra, na dwa hity, no na dwa hity niby nie ma źle, no ale wiecie, zawsze mogło być to lepiej, prawda? Dobra, walimy też tego, cyk, cyk, okej, witam. Mamy już Ani jedna z was nie wypadła? Boże święty, to zajmie całą noc. Nie ma gdzieś jeszcze? Tam jest jeszcze jeden. Dobra, idę po niego. No, ale to naprawdę zajmie mega, mega długo czasu, mi się wydaje. Proszę, wypadnij, wypadnij, wypadnij. Wypadnij, wypadnij. Dobra, mamy to, okej, jest. Chociaż jedno, tam jest kolejny, dobra. Lecimy po kolejnego, coś we mnie strzela, nieważne. My skupiamy się tylko na Endermanach, żeby dostać Enderperły, żeby pójść już do Endu. To jest ostatni etap naszej gierki. Dobra, cyk. Szukamy, szukamy dalej. Jezus, to może naprawdę bardzo, bardzo długo potrwać. To będzie bardzo długa noc dla mnie. Okej, słuchajcie, bo bardzo ciężkiej nocy, która troszeczkę trwała, udało mi się zebrać tyle enderperł. Mamy ich łącznie 23 chyba, więc niestety no nie wszystkie zużyję, co jest dość sporym minusem. No ale w tym momencie mamy 16. Kurde, szkoda, że nie wziąłem więcej tych pajek Blaze'a, bo wtedy mogłoby się to bardziej udać. No ale dobra, w takim razie będę musiał mega oszczędzać te Ender and Eye of Ender. No i w tym momencie, widzowie, rozpoczynamy szukanie Endu. Rozpoczynamy szukanie Endu, który jest w tamtą stronę, więc po prostu lecimy, to naprawdę sporo potrwa, naprawdę mega. Nie! Już druga? Słuchajcie, nasze oczy zaprowadziły mnie mniej więcej w to miejsce. Na szczęście w ogóle chyba dla nas tylko jedna pękła, bo było to mega blisko. Zobaczcie, nawet drzewa. Dosłownie stamtąd przyszedłem, to zajęło kilka minut. No i dobra, prowadzi mnie gdzieś to tutaj. Nie wiem, czy ja chcę się kopać, kurde, w wodę, w sensie może być to ryzykowne, więc po prostu może zróbmy to w ten sposób. Kurde, i my i tak nie możemy zginąć, więc w sumie możemy sobie na coś takiego pozwolić, ale wiecie, no musi to być z umiarem. To mnie prowadziło gdzieś tam bardziej w stronę wody, więc tam będziemy zaraz skręcać. Mam nadzieję, że coś tutaj znajdziemy. Okej, dobra, musimy iść w tą Ej, było mega blisko, żebym to zniszczył kilofem. Serio. No dobra, no to w takim razie, kapitany, skoro mamy chyba wszystko, mamy aż 14. A tu, Jezus, jest tylko jedno, Boże. Dobra, ej, to ledwo co w sumie nam się to udało. No co? No chyba pora przejść Minecrafta, co, baby? Czy nie? Chyba pora przejść Minecrafta, nie mamy jedzenia, ale myślę, że to jest nasze najmniejsze zmartwienie, bo mamy wszystko, co jest inne potrzebne. Dobra, gdzie jesteś, smoczku? Smoczku! Smoczku, smoczku. Możemy, wiecie co? Zrobić sobie lekkiego place'a, zrobić sobie lepszy crafting, znaczy lepszy miecz. To się może przydać, nie musi, ale myślę, że może. Nie zaszkodzi, nie zaszkodzi. Co? Ej, ja się o tym <laughs> Ja się o tym dowiaduję teraz?
Co? Chwila, chwila, co? Nie, to tak nie może działać. Jak to zadziałało? Nie wiem. Nie wiem jak, czekaj. Czekaj, co tu się odwaliło w ogóle teraz w tym momencie? Czekaj, chwila. Ja muszę odkryć ten crafting. Co tu się odwala, dobra. Ja nie mam ochoty tu więcej grać. Ja nie mam ochoty tu więcej grać, to jest zbyt dobre, dobra. Gdzie jest smok? Zabijmy smoka, miejmy to z głowy. Wy się nawet na mnie nie rzucajcie, bo nie macie szans, baby. Okej, gdzie jest smok? Gdzie jest Ender Dragon? On chyba nas olał, a jest tam, dobra, okej. Czekamy na niego, weźcie się, kurde, tutaj nie pultaj, typie. Bo cię, kurde, mam na hita i ciebie zresztą też. I was wszystkich mam na hita, więc się tutaj, kurde, do mnie nie sadzić, proszę. Proszę, panie smoku! Panie smoku, czekam! Czekam, aż pan tu podleci. To jest, pozałatwiam agentów. Panie smoku, no, kulturalnie proszę przylecieć. Kurde, wybijam pana agentów. Taka wola moja, dobra, okej, dobra, jest, dobra, bijemy go, bijemy go, bijemy go, okej. Bijemy go! W ogóle jesteśmy w stanie w ogóle pacnąć! Kurde, typie! Czemu ty się nie chcesz pacnąć dać? No, jak go uderzyć? Kiedyś się go dało tutaj bić z tej strony. Da się, da się, da się, wschodzi. Okej, czy my to przeżyjemy, czy nie? Panie, na łatwości. Dobra, walimy go dalej. On się mega leczy, patrzcie. Ej, to nie jest takie proste, jak mi się wydawało. Ej, dobra! Ej, go się nie da. Chodźmy na jakąś tą, czekajcie. Okej, dobra, nice, to się akurat fajnie udało. Zniszczmy sobie te punkty, bo one właśnie nam tutaj głównie będą przeszkadzać. Ja niestety nie mam jak się tam dostawać łatwiej, więc... Noż ty, kurde, paruwo. Dobra, będziemy musieli tak wchodzić. Ja po prostu jestem niezniszczalny, więc no... Troszeczkę to zajmie zniszczenie tych wszystkich punktów. No ale przynajmniej pokonamy smoka, prawda? Jezus, będzie to naprawdę ciężki proces. Dobra, frajerze. Ostatnie... Ała, twoja ostatnia kula mocy zniszczona. Ja oczywiście sobie schodzę, jak gdyby nigdy nic. No i zapraszam. Zapraszam do tańca. Pa, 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 pa. Do tańca. Zapraszam. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Chodź tu, kolego. Kolego! Kolego! Żeby zmniejszyć w ogóle ryzykowanie życia, wchodziłem sobie po prostu tutaj tylko do ostatniego. Schodziłem i niszczyłem sobie od razu pod, więc było to mega proste. W ogóle widzieliście o tym, że jak pójdziecie za tower, to ten smok was nigdy nie uderzy? Udało mi się tak wejść na 6 wieży, to było mega dziwne. Dobra, koleś, możesz tutaj kurde przylecieć, czy nie możesz, bo ja nie mam ochoty z tobą walczyć, no nie mam łuku, nie mam w sumie nawet z czego zrobić chyba. No nie zrobiłem łuku, nie przygotowaliśmy się na tą walkę, sorry. A mogę mieć łuk w sumie, łuk by się to bardziej przydał. No nic, musimy czekać, aż kolega stwierdzi, że warto tutaj do nas przylecieć. Nie wiem, czy to nastąpi teraz, czy za 1000 godzin. Jezus, to jest naprawdę mega długo czekania. Ej, gdzie on jest w ogóle? Tu jest, dobra, idzie, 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 <laughs> idzie, idzie! O, idzie! Nam się w ogóle jedzenie kończy, ale chyba z głodu nie umrzemy, prawda? Dobra. Muszę wyhaczyć punkt, gdzie ja go mogę, kurde, atakować. Dobra, chyba stąd będzie git. Dobra, czy ja cię mogę stąd bić? Okej, nie mogę cię stąd bić. Bo ty mi będziesz tu, kurde, oddawać.
Ty kurde parówczaku, dobra, walimy go! No, koleś, no błagam cię, no bądź odważny, no! Wleć, tu! Wleć, tam na dół, mysz. Naprawdę będziemy tyle na to czekać. Drugi lot naszego przyjaciela prosto w nasze sidła. No kurde, naprawdę, ale dostajesz hita, nie? Bo żeś mnie wkurzył, kurde. Wkurzyłeś mnie, rozumiesz to? Wkurzyłeś mnie, parówo, ty kurde Ender Dragonie. No Jezus, ile jeszcze? Ile jeszcze na tym trybie dziecka muszę się namęczyć, żeby przejść tą grę. Nie robią na mnie wrażenia twoje nędzne ataki, ty kurde. Frajerzyno. Ląduj wreszcie, kurde, do spotka i cię walę, no. Widzowie, nie każcie mi już nigdy więcej przechodzić Minecrafta do końca, bo mi się nie chce, ja nienawidzę po prostu tego przecież. Jak ja widzę, ile czasu on ląduje w tym kurde miejscu, no przecież jak ja bym tak, wiecie, no mogę pomyśleć, że łuk się przydał, ale przecież przejście tego Minecrafta zajęło 20 minut, no to po co miałem myśleć, że łuku, no Jezus. No witam, no witam. Witam, mogę? Mogę się dołączyć do rozwalenia ci kurde twarzy? Mogę? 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 Proszę, powiedz, że mogę. Nie! Boże, nienawidzę grać w tą grę. Dobra, kończę cię. Kończę cię, bo żeś mnie zdenerwował. Kończę cię, kończę cię, rozumiesz to? Kończę cię, nie obchodzi mnie to, nie obchodzi mnie to, że mnie będziesz atakować, nie obchodzi mnie to, no. Tak! Wiecie co? Było warto. Było warto. Było warto. Mimo że było to banalne przejście Minecrafta, to się udało. Widzowie, przeszliśmy Minecrafta na poziomie gry trudności dla dziecka, więc jeżeli wam się podobało, zostawiacie łapeczki w górę, przepraszam za tyle cięć, ale normalnie to odcinek trwałby, no tu mam na liczniku 59 minut, prawie już, 57 jest dokładnie, więc no trwałby godzinę, a myślę, że te nudne momenty warto było wyciąć, bo wiecie, no po prostu jakieś łażenie z enderperłą, no nie byłoby dla was ciekawe, czy też wyłażenie ciągle do góry, prawda? Ja wam serdecznie dziękuję za film i napiszcie, czy chcecie więcej takich odcinków. Cześć!